Nowenna do świętego Józefa W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O chwalebny święty Józefie, przybrany Ojcze Pana naszego Jezusa Chrystusa i przeczyste oblubieńcze niepokalanej Dziewicy Maryi. Oto ja, niegodny Twój czciciel, oddaję się Tobie w opiekę i obieram sobie Ciebie za mego szczególnego patrona, opiekuna, wspomożyciela i orędownika u Boga. Wyjednaj mi łaskę dobrego życia i szczęśliwej śmierci wraz z dobrodziejstwem, o które dzisiaj proszę Cię w nowennie w sposób szczególny. Dzień dziewiąty Święty Józefie, patronie dobrej śmierci, przy Twoim zgonie obecny był Zbawiciel i Twoja przeczysta oblubienica. Uproś nam tę łaskę, abyśmy mogli odejść z tego świata w obecności Jezusa i Jego niepokalanej Matki. Litania do świętego Józefa Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami Synu odkupicielu świata Boże. Zmiłuj się nad nami. Duchu święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga rodzicy, Módl się za nami. Opiekunie Odkupiciela, módl się za nami. Przeczysty stróżu dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Sługo Chrystusa, módl się za nami. Sługo zbawienia, Módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie najczystszy, módl się za nami. Józefie najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie najmężniejszy, módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie najwierniejszy módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości módl się za nami. Miłośniku ubóstwa módl się za nami. Wzorze pracujących módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego módl się za nami. Opiekunie dziewic módl się za nami. Podporo rodzin Módl się za nami. Podporo w trudnościach, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie wygnańców, módl się za nami. Patronie cierpiących, módl się za nami. Patronie ubogich, módl się za nami patronie umierających módl się za nami po strachu duchów piekielnych módl się za nami opiekunie kościoła świętego módl się za nami baranku boży który gładzisz grzechy świata przepuść nam panie baranku boży który gładzisz grzechy świata wysłuchaj nas panie baranku boży który gładzisz grzechy świata Zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca najświętszej rodzicielki twojego syna. Spraw, abyśmy oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego orędownictwo w niebie, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Modlitwa do świętego Józefa. Do ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która cię łączyła z niepokalaną dziewicą Bogarodzicą, i przez ojcowską Twą troskliwość, Którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem. Dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które zagrażało jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem, i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen.